Witam wszystkich. Dzisiaj poważny temat. Koszula jest tego koloru, ponieważ kręciłem materiał na mój zupełnie nowy kanał. No ale dzisiaj porozmawiajmy o tym, co należy zmienić, a raczej co należało zmienić te 2-3 lata temu na naszej granicy. Tutaj widzimy, że sytuacja staje się coraz gorsza. Ona eskaluje od tych właśnie 3 lat. I tutaj ci, którzy się na tym znają, już ostrzegali o tym 3 lata temu. To nie jest coś nowego. Tu po prostu to eskaluje w takim kierunku, w jakim ci, którzy tą sprawą się zajmowali, oczywiście nie mam na myśli siebie, to już przewidzieli dawno temu. Więc to nie jest coś, co nas zaskakuje, a raczej nie jest czymś, co nas powinno zaskoczyć. No ale jak widać, nas zaskoczyło. I dzisiaj o tym, co należałoby zmienić. Mam listę. Po pierwsze, prawo. I tu nie chodzi o to, że musimy od razu zmieniać prawo. Z tego, co czytam, z tego, co oglądam, obserwuję, to ci, którzy się na tym znają, uważają, że to prawo, które już jest, jeśli zostanie w odpowiedni sposób wykorzystane, to już da odpowiednie narzędzia do użycia narzędzi przez tych, którzy tam są. A tutaj mówimy o misji, która, czy też zadaniu, operacji szkoleniowej, która no niestety powoduje, że ci, którzy tam są, mają bardzo duże ograniczenia. Ale jeśli to prawo, które jest, no jednak nie przystaje do tych warunków, w jakich dzisiaj jesteśmy, no jednak ono było robione do zupełnie innej sytuacji. Musimy zdawać sobie sprawę, że jednak prawodawstwo no raczej nie przewidywało, że dojdzie do konfliktu hybrydowego u naszych granic, do bezpośredniego ataku na Polskę. Ja to tak odbieram. To jest ta druga kwestia, o której zaraz powiem. Ale tutaj musimy zdawać sobie sprawę, że jak prawo należy zmienić, to należy je zmienić. To nie jest tak, że politycy, wiecie jak ja traktuję polityków, wszyscy są tacy sami, z każdej partii, tu nie ma wyjątków. To trwa 3 lata. No i chyba wszyscy mieli możliwość na przykład złożenia jakichś dokumentów, żeby zmienić coś w odpowiedni sposób. I to nie może wyglądać tak, że jeśli wiemy, że prawo nie przystaje do dzisiejszych warunków, do dzisiejszych zagrożeń, to tego prawa nie zmieniamy. No, widzimy, że jeden, drugi, trzeci, dziesiąty rząd potrafią wprowadzać prawa, kiedy im to pasuje, w bardzo sprawny sposób. A tu, gdy chodzi o bezpieczeństwo Polski i nas, ponieważ musimy traktować to w sposób osobisty, bo to jest zagrożenie nas, no to to prawo jakoś tak ani nie jest wykorzystywane tak jak trzeba, ani jeśli jest taka potrzeba, no nie jest ono zmieniane w taki sposób, jak trzeba. Więc po pierwsze, albo używamy tego prawa, które posiadamy tak, żeby to umożliwiało skuteczną obronę naszych granic, tak, żeby umożliwiało to skuteczną służbę, albo też zmieniamy to prawo. No, innej opcji nie ma. Po drugie, zmieniamy podejście. To trwa 3 lata i w 3 lata nie byliśmy w stanie, to znaczy ci, którzy są decyzyjni, no i tu już wszyscy byli decyzyjni, wszyscy mogli się przyłożyć do tego i tutaj nie mam na myśli tylko na przykład samych partii, ale też posłów. No tu tych partii jest sporo z tego, co wiem. No i żaden z nich nie wszedł i nie powiedział, no, co należy zmienić w taki sposób, jak trzeba. Chyba że mi coś umknęło, ale nie śledzę polityki, wiecie, jak ją traktuję. Chodzi o to, że musimy zmienić podejście. To trwa 3 lata, a my nadal nie jesteśmy w stanie zrozumieć, że to jest bezpośredni atak wymierzony w nasze państwo. To jest konflikt hybrydowy. O tym specjaliści mówią już od dawna. Tu nie jestem niestety specjalistą, ale niektórych obserwuję i oni mówią o tym, że to jest atak zaplanowany, wszystko jest z premedytacją, wszystko jest wykonane w taki sposób, żeby no niestety nam zagrażać. To nie jest jakaś tam osobista akcja, nie, to jest zaplanowane, tu są odpowiedni ludzie do tego użyci, używa się odpowiednich ludzi i tak należy to traktować jako pełnoskalowy, może nie pełnoskalowy, przepraszam, jako atak na nas. No i tak musimy to traktować. Musimy zmienić podejście z tego, coś się tam dzieje, na podejście, że no jednak to jest taki bezpośredni atak na nas, na Polskę i na nas osobiście. Tak to należy traktować. Zmieniamy podejście. Trzecia rzecz. Zapewnijmy odpowiednie warunki tym, którzy tam służą. To trwa 3 lata, ale nadal są problemy, na przykład jeśli chodzi o warunki mieszkaniowe, <laughs> jeśli chodzi o wyposażenie. Ta zapora, która została zbudowana i myślano, że ona będzie przeciwko temu, co się dzieje w taki łagodniejszy sposób, okazało się, że ona bardzo szybko musiała sobie radzić z rzeczami, do których nie jest przystosowana. Czyli po pierwsze należy to wszystko tak zmienić, żeby uniemożliwić tak łatwe wchodzenie w nasze terytorium. No, wydajemy na niektóre rzeczy gigantyczne kwoty, a nie jesteśmy w stanie zrobić tego, co trzeba. Więc jest spoko, ale teraz musimy ją zmodernizować. Ona jest niewystarczająca, tak samo jak wyposażenie, jak wyszkolenie, jak ochrona osobista. Tutaj te warunki nie są odpowiednie, więc nie tylko musimy dać tym, którzy tam służą, warunki, żeby mogli używać tych narzędzi, które posiadają, ale też musimy te rzeczy im dać. Zapewnić im odpowiednie bezpieczeństwo, a nie tak, żeby było jakieś ogrodzenie, które można stosunkowo łatwo po prostu pokonać i za niego można jeszcze nas atakować. No nie, trzeba to przebudować i to trzeba zrobić już. Teraz, w tej chwili. Nie czekać. To już trwa 3 lata. Tu by można dużo mówić o tych warunkach, ale kolejna rzecz, bardzo ważna rzecz. Musimy dać mandat, nie wiem, czy to tak się określa, dla tych, którzy tam służą, żeby wiedzieli, że mogą wykonywać swoje zadania, nie narażając się na niestety i ataki prawne, i ataki skierowane na przykład ze strony, no, czy to polityków, czy to jakichś tam sławnych ludzi, no nie wnikajmy. Tutaj musi dojść do tego, że oni mają poczucie, że mogą wykonywać te zadania, które im powierzono, w odpowiedni sposób. Niestety takiego czegoś nie ma. I tu niektórzy powiedzą, o, wspierasz jedną ze stron politycznych. Nie. Ponieważ ci też, o których myślicie, potrafią to wykorzystywać. Tak jak kiedyś powiedziałem, to są takie pikniki. Tragedia wykorzystywana i się robi z tego pikniki polityczne. Wiecie? To jest robienie pikników politycznych z tragedii. No, wiecie, że politycy to... Tutaj nawet nie ma ich do czego porównać. Niektórzy porównują do takich bardzo fajnych zwierzątek, jakimi są świnki, tylko że świnie są bardzo inteligentne, wbrew temu, co się uważa. I dobrze wychowana świnka potrafi być naprawdę fajnym zwierzątkiem, na przykład domowym. Czego o politykach się nie da powiedzieć. Więc oni muszą wiedzieć, że no, mogą wypełniać zadania, jakie im powierzono, z pełnym wsparciem czynników decyzyjnych. Nie wiem, jak to nazwać. Wiecie chyba, o co chodzi. Kolejna rzecz. Rozwiążmy wewnętrzne spory. Musimy zdawać sobie sprawę, że to nie jest tak, że tam jest sielanka, to nie jest tak, że tam jest pełna współpraca, ponieważ nie do końca tak jest. Bywają problemy na przykład z jedną z formacji, nie mówię tutaj o żołnierzach ani o policji. Ludzie są różni i niekiedy na 1000 osób znajdzie się 2, 3, 5, 10 debili i potrafią wszystko spartolić. No i ta współpraca już nie układa się tak jak trzeba. I tu myślę, że doszło właśnie do takiej sytuacji i to jest bardzo niebezpieczne. To nie chodzi o to, żeby oni się kochali, lubili, tylko żeby ze sobą współpracowali, żeby no, to działało tak jak trzeba, a tu niestety troszkę tego brakuje. Troszkę to bardzo duże niedomówienie. Więc po pierwsze, troszkę podsumujmy.
Prawo albo wykorzystywać je w taki sposób, jak trzeba, albo też je zmienić. Po drugie, postrzeganie, że to jest konflikt i tak należy go traktować. To jest po prostu atak wymierzony w nasze państwo. Po trzecie, zapewnijmy im takie warunki, jakie powinny tam panować, czyli zapora, ale po modyfikacji. Wyposażenie takie jak trzeba. Środki, które dadzą możliwość oddziaływania na drugą stronę w taki sposób jak trzeba. Tu nie chodzi od razu, żeby wiecie co robić do nich, no ale są inne rodzaje środków, które można wykorzystać. Kolejna sprawa, oczywiście to, żeby ludzie, którzy tam się będą znajdowali, żeby wiedzieli, że mają poparcie tych, którzy mogą decydować o ich losie. Taki mandat zaufania. Wy tam jesteście, wy służycie i to, co robicie, my to rozumiemy i nie będziemy was później ciągać jak za pewną sprawę pewien pan, który no niestety z pobudek osobisto-politycznych, no nie wypominajmy, nie wspominajmy. Kolejna rzecz, rozwiążmy te problemy wewnętrzne pomiędzy organizacjami, ale też może pomiędzy nami. No tam na wschodzie chyba się bardzo cieszą, że to wydarzenie zamiast nas połączyć, to nas podzieliło. No niestety. Kolejna rzecz to to, że wojsko jest do czegoś innego. Ono może wspierać w ograniczonym zakresie, tak, ale to jest formacja, która jest szkolona do innego typu zadań. To nie są zadania policyjne. I to, że oni tam są, w ograniczonej liczbie jeszcze jesteśmy w stanie to przełknąć, ale w zbyt dużej liczbie, czy też przez długi czas, niestety doprowadza do sytuacji, że to nasze wojsko nie jest w stanie zapewnić sobie tego, co powinno, tych wszystkich procesów szkoleniowych. I to wojsko nie działa tak, jak niestety trzeba. Nie będzie działać w przyszłości. Kiedy rozwalimy ten cały system, niestety, szkolenia służby. To nie może wyglądać tak, że artylerzyści, czołgiści, specjaliści tam są na pasku. Te zadania powinny być wykonywane przez inne typy formacji. Wiemy, jeszcze raz powtórzę, to 3 lata. Wiecie, że się powtarzam, no niestety, no ale pamięć już nie ta, więc nie pamiętam, co powiedziałem kilka minut temu. Chodzi o to, żeby wiemy, że to będzie trwało lata. To będzie trwało lata. To wzmacniajmy te służby, które są za to odpowiedzialne.
I wiemy, jakie to są służby. Wojsko może wspierać, ale nie może zastępować. I my musimy zrobić bardzo dużo, żeby no, jednak to zrobić. Kolejna rzecz. Musimy w końcu pojąć, poza tym, że to jest konflikt, atak bezpośredni na nas, musimy również zdawać sobie sprawę, że za to są odpowiedzialni pewni ludzie. Wszyscy wiemy, jacy to są ludzie. To nie jest jakaś jedna z naszych partii. To jest czynnik zewnętrzny. To są przywódcy innych państw, które są wrogie dla nas. W taki bezpośredni sposób. I to musimy sobie zrozumieć. I musimy w jakiś sposób oddziaływać na nich. Nie wiem, co można zrobić. Niektórzy mówią o zamknięciu zupełnie tych przejść, o zaprzestaniu współpracy, no, jakiegokolwiek handlu. No musimy coś zrobić, żeby tej drugiej stronie po prostu się to no, nie opłacało. Albo żeby ta opłacalność była niższa, albo żeby po prostu odczuli. No, jeśli ktoś was zaatakuje, no to no wiemy, że powinniśmy nadstawić drugi policzek, bo taka jest przynajmniej moja wiara. No ale w tej wierze też jest zapisane, że życie i my, nasi bliscy, to jest najważniejsze i grzechem jest po prostu tego nie bronić. Więc brońmy się. Jakkolwiek by to nie zabrzmiało, no to niestety musimy przejść do tego, do porządku dziennego, że to jest atak, przeciwko któremu musimy coś zrobić. Trwa to 3 lata, zrobiono trochę, powinno się zrobić dużo więcej i mam nadzieję, że teraz ta tragedia nas połączy i spowoduje zmiany. Ale nie takie jak te krzyczenie wszystkich polityków, wszystkich partii, że my tak, oni nie, my tak, oni nie, my dobrze, oni źle i ble, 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 tylko że po prostu jednak coś się zmieni. Tak naprawdę, realnie. Czy tylko ja się łudzę? Oczywiście te tematy poruszaliśmy na live'ach niekiedy. Dzisiaj live o 21:00. Wiem, że tematyka zupełnie inna niż zawsze, no ale już dwa materiały były nakręcone na ten temat, to znaczy w przeszłości tydzień temu i chyba 10 dni temu, no ale jakoś tak ich nie publikowałem. No ale cóż, no mamy co mamy, niestety trzeba zmian. Dużych zmian, głębokich zmian. Najważniejsza ta zmiana to to postrzeganie. Żebyśmy zrozumieli, że to jest coś Co jest zaplanowanym działaniem, wykonywanym przez ludzi, którzy są do tego szkoleni, którzy są do tego przeznaczeni, którzy są opłacani. I tak to traktujmy. I tutaj musimy właśnie zrozumieć, że to jest bezpośrednio coś wymierzone w nas. To nie jest tak, że to nas nie dotyczy. No nie. To jest coś skierowane w sposób bezpośredni w nas. No cóż, mam nadzieję, że to ostatni materiał tego typu na tym kanale, że już będziemy się zajmować takimi sprawami bardziej technicznymi. Dziękuję za uwagę. Zapraszam ponownie.